Dobry wieczór raz jeszcze tego wieczornego dnia. Chciałem Wam krótki szorcik. Czasami mamy problem z niestrawnością. Czy to świąteczną, czy uroczystość jakaś, stypa. Gdzieś się przejemy, gdzieś ktoś nas zaprosi w gości. A, nie, jak jeszcze pyszne, to jeszcze to zjemy, jeszcze zjemy tamto i słuchajcie, coś nam się dzieje. Mamy problemy parę dni, nie możemy się wypróżnić. Mamy potężne wiatry czy inne sprawy. Słuchajcie, jesteśmy pod drzewem. To są dzikie, nie tyle papierówki, co takie jabłka, bo tu idę akurat wieczorem, spaceruję przy takiej. Wszystkie te jabłka są troszeczkę, tak powiem, o, tu jest jakiś robak, ale nie przejmujemy się tym. Słuchajcie, zbieramy to lub na czczo normalnie przecieramy, nie musimy się pierdzielić. Wsuwamy 4 takie jabłka. Możemy obrać, jak ktoś się brzydzi, możemy je umyć. Słuchajcie, to jest kwaśne, witamina C. Poza tym jabłka mają błonnik, mają różne inne fajne składniki, szczególnie takie dzikie, naturalnie niepryskane, bo to są dzikie drzewa. Jesteśmy w okolicach, słuchajcie, tutaj gdzieś miejskich, jakieś kominy, ale to jest 500 metrów dalej. To są linie wysokiego napięcia, to jest dzika, dzika trawa, jesteśmy gdzieś w jakimś takim, kuźwa, ja wiem, powiedzmy, że między miastami są takie samosiejki. Tu widzimy wiśnia. Akurat wiśni tu nie znajdziemy, bo w tym roku jest bardzo tragicznie, była susza i dosłownie opadały liście jeszcze i kwiaty przed zawiązaniem owoców. Także to Massadet dbał, podlewał to tak, ale takie miejskie, dzikie wiśnie czy czereśnie jest coraz ciężej. Wracając do tych jabłek, słuchajcie, tych jabłek, które rośnie multum. Tego nikt nie zjada, za 2-3 tygodnie to wszystko opadnie na ziemię. Wszystko zgnije, ślimaki wpierdzielą. O, tu jacyś ludzie byli, jakieś chuje za przeproszeniem naśmiecili, nasrali, najszczali i zostawili. Także takie coś wsuwajmy. Możemy zrobić z tego wina, nalewki, obrać. Nawet pokroić na kaloryfer, jak ktoś ma, osuszyć jako chipsy, potem takie coś. Słuchajcie, wsuwaj, to jest bardzo zdrowe, ma pełno witamin, to jest kwaśne, ktoś, a kwaśne, brudne z drzewa. Nic bardziej mylnego, to jest samo zdrowie. W razie wojny, kryzysu, głodu, takie coś zbieramy. Suszy można zrobić różne przetwory. Słuchajcie, kończę. Kończę. Krótka audycja. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. I pamiętajmy, dzikie, naturalne, niepryskane jest najzdrowsze i najlepsze. Cześć.